Witam Was, kochani, serdecznie. Przekaz na kwiecień dla wszystkich znaków zodiaku. No i co tutaj mamy? Cóż to jest? To są moje runy, kochani. Te runy wykonałam sama, to jest moja praca. Zbierałam kamyki, rysowałam runy, medytowałam z nimi. Są kochane. Chciałabym teraz też poprosić runy o rady i wskazówki dla Was. Może stworzymy takie trzy kupeczki. Ja zamykam teraz oczy, losuję i wybieram jedną runę. Nie, nie, nie patrzę, mam zamknięte oczy. Wybieram drugą runę i wybieram trzecią runę. Tak. Kochani, zobaczcie sobie na te runy. Tak. I wybierzcie jedną z nich. Ja tutaj Wam pokazuję, mam nadzieję, że widać. Dobrze. Odstawiam pozostałe runy tutaj na boczek i pokazuję Wam talię kart, tak? Ta talia jest jeden, talia numer dwa, ok, i talia numer trzy. Takie małe podpowiedzi. Um, tutaj nawet tak pięknie się razem ułożyło. Zobaczcie, Hagalaz i Archanioł Rafael. Zdrowie, uzdrawianie. Runa Pertho i przekaz wróżek. I runa Nauthiz i przekaz aniołków. Teraz może wybierzcie sobie kubkę. Wybierzcie sobie numer jeden, dwa albo numer trzy. I zaraz zapytamy aniołów, co chcą Wam powiedzieć, co chcą Wam przekazać na miesiąc kwiecień, kochani. I to jest dla wszystkich znaków zodiaku. Teraz tylko myślimy o tym, którą wybieramy sobie kupeczkę, tak? Dziękuję. Kochani, więc kubka numer jeden. Nauthiz. Nasza runa Nauthiz. Bezpieczeństwo, potrzeba, rozbitkowie na tratwie, bieda, los. Gdy ktoś wybrał tą ym, kubkę i runę Nauthiz, pamiętajcie, że może to być w tym momencie jakiś trudny okres w waszym życiu. Możecie odczuwać pewnego rodzaju cierpienie, ale runa Nauthiz pomoże wam przetrwać ten trudny okres. Chroni przed atakami wampirzymi, energetycznymi, demonicznymi.
To jest runa do pracy ze strachem i lękiem. Usuwa strach i lęk i pomaga pokonać trudności. Ona nas wspiera. Jest to runa ochronna, bardzo mocno ochronna i musimy pamiętać, że to jest tylko taki trudny okres w życiu. No, przetrwamy go. I to się tylko wydarza na pewno po coś. A, taka mała sugestia, zielonym długopisem bardzo fajnie narysować jest tą runę Nauthiz na małym tutaj paluszku. Tutaj na małym paluszku rysujemy runę Nauthiz, gdy mamy jakieś trudności albo gdy musimy pójść na trudną rozmowę. Możemy nawet, to nie musi być widać, zielony długopis ochronny, narysujemy Nauthiz. Kochani, działa, nic złego się nam nie przydarzy. Dobra, no te karty są mocno spracowane. Mam tą talię dziewięć lat, więc przepraszam Was. Patrzcie na to, jak po prostu kocham tą talię. Poproszę teraz, kochane anioły, o radę i wsparcie dla Was na kwiecień. I co tutaj jest na rzeczy? Z czym musicie się rozprawić, na co zwrócić uwagę? To ten przekaz dla tych, którzy wybrali kubkę numer jeden. Dobrze. O, potrzebujecie zabawy, tak, kochane moje, zabawy w swoim życiu. Trzeba odpocząć i um, hmm, zrównoważyć energię dawania i przyjmowania. Pamiętajcie, że jesteśmy szczęśliwi i spełnieni wtedy, kiedy tyle, co damy z siebie, tyle też przyjmiemy. To jest bardzo ważne w osiągnięciu pewnego rodzaju spełnienia. Na pewno potrzebujecie odpoczynku i zabawy, o czym teraz właśnie wspominałam. Cóż, no może być pewien rodzaj problemu, bólu, cierpienia z kimś w rodzinie, z daną osobą w rodzinie. Może przeżywacie ciężkie chwile, może pokłóciliście się z bratem, z siostrą, z córką. Poproście runę Nauthiz o ochronę, o wsparcie i o błogosławieństwo również aniołów. Ta sytuacja jest uzdrawiana. Pamiętajcie, że nasi bliscy kochają nas, naprawdę nas kochają. Czasami może trzeba dać sobie czas, żeby wybaczyć i na pewno osiągnąć tym samym spokój. Jak już sobie odpoczniecie, jak troszeczkę naładujecie akumulatorki, bo kwiecień, no wiecie, wiosna, Idzie, tutaj święta niedługo, a wy myślicie o jakimś bardzo, bardzo twórczym projekcie. W ogóle myślicie o pieniążkach. Czas i pora coś nowego rozpocząć. Zachęcam Was mocno, abyście uwierzyli w siebie, do odwagi i o twórcze działanie. Taki twórczy projekt, który jest w Waszych marzeniach czasami. Wydaje się może coś nierealnego, ale Wasza dusza pragnie się spełniać, wyrażać twórczo i należy rozpocząć ten projekt. Małymi kroczkami, powolutku do celu, prosić aniołów o wsparcie. I to jest odpowiednia droga, kochani. Na pewno dacie radę, jak tylko troszeczkę zadbacie też o zdrowie swoje. Jakieś tam imprezki na bok trzeba odłożyć, może alkohol, papieroski, trzeba odłożyć gluten, tak zachęcam. Tak, wiem, wiem. Są różnego rodzaju opinie na ten temat, ale pamiętajcie, w zdrowym ciele w zdrowy duch. Oczyście swoje ciało. Teraz naprawdę wiosenne nowaliki są zdrowe, mocne. Tym samym też zachęcam do oczyszczenia swojego ciała od trucia, z toksyn, z ciężkich metali, z tego, co już Wam nie służy. Możecie przygotować swoje ciało, właściwie to powinniście, tak zachęcam Was mocno, do przywitania nowego, bo tu jak będziecie tworzyć ten projekt, potrzebujecie dużo sił, zdrowia, witalności. Więc zachęcam do organicznego jedzenia i do suplementacji. No, tutaj też mogę udzielić pewnych rad i wskazówek. Zapraszam, jeżeli macie ochotę, bo też udzielam tutaj porad w sprawach suplementacji bardzo dobrymi, naturalnymi produktami, które uczynią Was zdrowszym i witalnym i mocniejszym. I um, wszystko zakończy się dobrze, ponieważ runa Nauthiz nas ochrania. Ten miesiąc będzie dla Was bardzo ważnym miesiącem zaczynania nowego projektu. Kochani, pamiętajcie, że zawsze istnieją wyższe siły, siły, które mogą Was wspierać i będą Wam pomagać. Dziękuję bardzo. Witam, kochani, no, dla tych, którzy wybrali kubkę numer dwa. Pertho, runa Pertho. Runa Pertho pomaga nam w uwolnieniu się z przeszłością, pogodzenia się, pogodzenie się z przeszłością i z tym, że była ona po coś. Cień, kochani, co to jest cień? Czasami doznajemy daną traumę <clears throat> i Ona jest, no nawet mam chrypkę, <clears throat> czyta się ze wszystkiego, więc ja też jestem po przejściach, ja też przeszłam ciężkie chwile w swoim życiu. I już wiem, tak, wiem z doświadczenia, że wszystko jest po coś. Kiedy ta runa się pojawia, odpuśćmy, moi drodzy. Puśćmy chcenie, puśćmy. Puśćmy już wszystko to, co w naszym życiu się nie sprawdziło, to było po coś. Pamiętajmy, że wszystkie trudne sytuacje w naszym życiu nas rozwijają. Czasami też mamy jakiś wyparty cień. No, czegoś nie chcemy zaakceptować, zrozumieć. Warto pomedytować z tą runą, ponieważ to już właściwie koniec. Na pewno to jest koniec e, czegoś trudnego i to, co się wydarzyło, no, ma nas otworzyć na nowe. Dostaliśmy pewną lekcję życia i czas się z tym skonfrontować, przepracować, by w przyszłości już nie popełniać tych samych błędów. Jesteśmy bogaci w doświadczenia, mądrzejsi i rozpoczynamy, słuchajcie, nowe. No, widzicie, kwiecień, cudowny miesiąc nowego początku. Zobaczymy, co tutaj nasze kochane wróżki mają nam do powiedzenia. Hmm, no tak. Kochani, wszystko jest w porządku, wszystko jest tak, jak ma być. E, <laughs> właśnie wszystko miało się odbyć tak, jak się miało odbyć. No tak, no to co powiedziałam, pięknie runa współpracuje z kartami. Zobaczcie, żegnamy stare. No już wszystko to, co było yy, w naszym życiu, stare, tak, stare kontrakty, związki, yy, współpraca, ona już nie działa. Otwieramy się na nowe. Zawsze jesteśmy sobą. Pamiętajmy, bądźmy sobą. Bo tak naprawdę tacy, jacy jesteśmy, jesteśmy doskonali. Tak. Jesteśmy pełnią, tak jak nas stworzył Bóg. Mamy przeróżnego rodzaju talenty. Musimy uwierzyć w siebie. Co jest naszym źródłem mocy. I to w sytuacji, kiedy jesteś, gdzie jesteś, czy w związku, czy w pracy, czy, czy... Tak, jest wszystko w porządku, tak ma być, ale pamiętaj, że ty jesteś naprawdę sobą, jeżeli jesteś sobą, jesteś autentyczny i takim ludzie cię kochają, takim ludzie cię akceptują i takiego chcą ciebie widzieć. Wtedy wszystko się, kochani, układa. Ale jeżeli ty czegoś pragniesz nowego, musisz pomyśleć, pomedytować.
Wznieś swoje myśli wyżej. Wznieś energię na wyższy poziom. Możesz stworzyć mapę marzeń. Wizualizuj tylko to, czego ty chcesz i o czym pragniesz. Wizualizuj już to w formie dokonanej. No tak, to już mam, to już osiągnęłam, to się spełniło. Jestem szczęśliwa. Kochani, przed wami nowe, takie e, cudowne możliwości się otworzą na wasze pragnienia, na nowe związki. Musicie je tylko zaafirmować w swoim życiu i otworzyć się na prawdziwe uczucia. Tak na dobrą sprawę tutaj karty i runa Pertho sugeruje, abyście byli szczerzy, szczerzy wobec siebie. Tak na dobrą sprawę wy w głębi swojej duszy wiecie, czego naprawdę chcecie. I to do was przyjdzie, tylko należy, yy, tak, powiem tutaj wprost, sama wiem też z autopsji, uwierzyć, że na to zasługujecie i uwierzyć, że to się spełni. Tak na dobrą sprawę, jeżeli e, na przykład, nie wiem, chcesz zostać e, sprzedawcą i chcesz sprzedawać, wierzysz w to, wierzysz w swój projekt, sprzedajesz, bo tak jak powiedziała dzisiaj moja znajoma, każdego dnia każdy coś kupuje, wszyscy kupujemy, musimy być tylko odważni, wierzyć w swój projekt, że on się spełni i realizujemy swoje po prostu cudowne marzenia, swoje cele. Chcemy śpiewać, śpiewajmy, chcemy kręcić filmy, kręćmy filmy, chcemy stworzyć, o, tak jak ja tutaj próbuję, to jest mój początek, tworzę nowy kanał, chcę Wam pomagać, wspierać Was, chcę Wam układać karty, yy, robić Wam porady. Też zaczynam coś od początku, tworzę. To jest kompatybilne z moim sercem, z moim pragnieniem. Żegnam swoją starą ścieżkę życiową, witam nową, z wiarą, że będzie wszystko w porządku. Kochani, uwierzcie w siebie, uwierzcie w nowy projekt. Będą na drodze każdego dnia małe znaki, będą Wam pomagać anioły, archaniołowie, mistrzowie duchowi, będą Was prowadzić do tych nowych zmian na lepsze. No i niech tak się stanie. Tak będzie na pewno w kwietniu. Bardzo w to wierzę. Dziękuję. No i kubka numer trzy. Kochani, kto wybrał Hagala? Hmm. Kwiecień to będzie ciężki miesiąc, ja już tu widzę. No ten rozkład wszystkich trzech talii wymaga od nas no, dużych zmian. Hagala. Niszczymy. Kochani, z odwagą i determinacją pozbywamy się już tego, co nam nie służy. I tak jak wspomniał mój kolega, który uwielbia Hagalę, Najpierw musimy coś zniszczyć i musimy mieć do tego odwagę, czasami pewien chaos, jakieś związki, które już nie działają. Coś, co nam uwiera, co nam przeszkadza nam. Nie bójmy się użyć tej runy Hagala, ponieważ ona potrafi mocno zniszczyć coś po to, żeby odrodziło się nowe, cudowne, wspaniałe. Kochani, runa Hagala czasami e, po prostu wprost odwołuje do, do kryzysu, albo czasami potrzeba wywołać dany kryzys po to, żeby to po prostu, co jest trudne, uzdrowić. Obudźcie swoją świadomość, zagłębijcie problem, który jest w waszym życiu. Jeżeli wybraliście tą kubkę, to wy potrzebujecie wewnętrznej zmiany. Często ta runa wyciąga dane osoby czy nas ze strefy komfortu po to, żeby no, spojrzeć jakiejś prawdzie w oczy. Szczerze mówiąc, też często jest to ostatnia deska ratunku, kiedy już nie wiemy, co zrobić, kiedy już wszystkie jakieś tam, nie wiem, różnego rodzaju narzędzia zostały użyte, a już po prostu nic nie działa, użyjcie Hagali i ona zrobi porządek. Zobaczymy, co tutaj też Archanioł Rafael chce Wam poradzić, bo fajnie, tak jak powiedziałam, cudownie tutaj karty współpracują z moimi runami. Archanioł Rafael najczęściej uzdrawia trudne sytuacje. Jeżeli wybraliście tą runę Hagale, na pewno jakaś trudna sytuacja jest do przerobienia w kwietniu. I zaraz tutaj dopytam Archanioła Rafaela, co to ma być, tak? Okej. No i tak. Hmm. A właściwie nie jest tak źle. Powiedziałabym, <laughs> że spodziewałam się może gorszych tutaj sytuacji, ale mi się wydaje, że Wy już po prostu pewne zrozumienie i świadomość macie. Na pewno musicie uwierzyć. Uwierzyć w siebie, uwierzyć w cuda, uwierzyć, że to, co najlepsze, jeszcze przed Wami. To bez dwóch zdań. W ogóle możecie dostrzec pewnego rodzaju humor i ironię w całym ludzkim nieszczęściu. I tutaj, dobra, użyjcie Hagali, ale żeby nie było już tak dramatycznie, potem śmiech jest najlepszym lekarstwem. W trudnych sytuacjach i w ciężkich, czy w momentach samotności, kochani, po prostu możecie <laughs> posłuchać kabaretów. Ja tak robię często, kiedy czasami coś mnie przytłacza, to po prostu śmiechem czy żartem chcę, że tak powiem, rozładować napięcie, ale też często Możemy nabrać dystansu do danego problemu przez, czy dostrzeżemy pewną ironię w danej sytuacji, w danym życiu, rozładujmy ją śmiechem. I to jest bardzo dobre lekarstwo. Uwierzcie w siebie, kochani, tak jak tutaj powiedziałam na początku, jest Wam pisany tutaj prawdziwy cud. Pewne rzeczy trzeba zakończyć, uwierzyć, że idzie dla Was wszystko, co najlepsze. Archanioł Rafael, przeczytam Wam, bo bardzo lubię tą kartę, mówi, że niedługo wydarzy się Wam w Waszym życiu cud, który już oczekujecie, który jest na horyzoncie, jest Wam za to poświęcenie pisany. Skoncentrujcie się też na odżywianiu, tak. Ten stres, który przeżywacie ostatnio, no, pewnie odbił się na Waszym zdrowiu. Kochani, unikajcie alergenów, czyli wyrzucamy ze swojego życia i toksyczne związki, sytuacje, i wszelkiego rodzaju toksyczność, czyli chemię, czyli alergeny i myślimy o żywności. No tak, no, ten miesiąc kwiecień jest ważny. Tutaj zaczynają się nowalijki, ale może jeszcze nie powinniśmy jeść tych wczesnych nowalijek, ponieważ one są troszeczkę zatrute, ale powinniśmy zadbać o zdrowie swoje. Tutaj Archanioł Rafael sugeruje, że powinniśmy zwrócić uwagę na organiczne produkty i stosować ekologiczne kosmetyki. No i co? Módlcie się, kochani. Ja wiem, że medytacja, modlitwa może nie dla wszystkich. Był mały problem techniczny, przepraszamy. Teraz wracamy z powrotem. Modlitwa. Modlitwa działa. Jeżeli macie jakieś zmartwienia, pomyślcie o tym, żeby wspomóc się modlitwą. Medytujcie. Zastanówcie się, jak możecie uzdrowić daną sytuację przy pomocy Archanioła Rafaela. Nie myślcie o obawach. Wyrzućcie je zupełnie ze swojego serca, ze swojej głowy. Wszystkie troski odstawiamy na bok i zamiast zmartwić się, po prostu stosujemy modlitwę i pozytywne afirmacje. Kochani, modlitwa ma ogromną moc, potężną moc. Dla tych wszystkich, którzy jeszcze nie próbowali, zachęcam, polecam. Mogą być to oczywiście osobiste medytacje, osobiste modlitwy. Proście niebo, wszechświat o pomoc.
Bardzo ładny rozkład tutaj na kwiecień. Zachęcam jeszcze raz do zadbania o swoje zdrowie. To podniesie Waszą witalność i odczuwanie. Oczyście swoje czakry ze wszystkich alergenów, unikajcie alergeny. Proponuję też zrobić sobie oczyszczanie czakr. Jeżeli macie ochotę, zapraszam do kontaktu. Będzie mi bardzo miło. Mogę zrobić oczyszczanie energetyczne wahadełkiem. Poprosimy też boską energię reiki o oczyszczenie czakr. Taką rzecz możemy zrobić oczywiście też przez internet online. Jeżeli tylko chcecie, macie ochotę, zapraszam serdecznie. Bardzo chętnie pomogę. I zapraszam do kontaktu. Cudownego kwietnia, moi drodzy. Dziękuję, Reni.